To jest po prostu kwestia czasu, pracy, dojrzewania pewnych zmian politycznych. Więc bardzo proszę, żeby nikt mnie nie utożsamiał z jakąkolwiek przychylnością w kierunku partii, z którymi rywalizujemy, ze względu na mój stonowany sposób wypowiedzi.
Okej.
Uważam, że stonowane wypowiedzi służą naszej skutecznej rywalizacji z naszymi konkurentami politycznymi. A jeżeli ktoś uważa inaczej, jestem zawsze otwarty na dyskusję.
Natanas, czy pana celem na najbliższe wybory będzie zostanie premierem?
Jestem w stanie przede wszystkim służyć naszym wyborcom i Polsce w każdej roli, która będzie uzgodniona przez nas politycznie. I jakby widziałem,
Ale marzy pan o tym, żeby być premierem?
nie marzę, ale też z drugiej strony widzę spekulacje jakieś od jakiegoś czasu pojawiły. Pierwszy raz one dotarły do mnie gdzieś w styczniu. Uważam je za niezwykle, powiedziałbym, pochlebiające mi, bo przymierzanie jakiegokolwiek człowieka do wysokich funkcji państwowych zawsze mu pochlebia. I myślę, że przede wszystkim to, co trzeba sobie powiedzieć w takich sytuacjach, to pokora, pokora, jeszcze raz pokora. Służba, praca polityczna to jest służba. Nikt z nas nie wie, na jakim odcinku będzie musiał tą pracę wykonywać za kilka lat, bo demokracja jest ustrojem niezwykle nieprzewidywalnym.
To jeszcze jedno.
Zawsze odpowiadałem w sposób bardzo ostrożny na pytanie, o jakiej funkcji by pan marzył, gdzie by pan siebie widział za 5 lat, za 10.
Okej.
Różni wizjonerzy czy specjaliści, pozorni specjaliści od strategii politycznych lubią takie pytania zadawać i wmanewrowywać polityków. Natomiast każdy, kto jest...
Czyli pan się nie da wmanewrować.
Nie, po prostu mówię uczciwie. Każdy, kto jest doświadczony w demokracji, wie, że to jest bardzo nieprzewidywalne.
Okej.
Ci, co przymierzają siebie do wysokich funkcji, później wypadają z polityki.
Jasne.
Ci, którzy widzą siebie w drugiej linii, czasem lądują w pierwszej linii. Nie da się tego do końca przewidzieć.
Jasne.